Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich z tej strony znowu ja, a to co widzicie to jest obiekt 140 na mapie autostrada. W całkiem dobrym losowaniu, bo XVM wróży nam 56% szans na zwycięstwo. No i wylosował nas standardowo jak na meda 10 poziomu, czyli na dyszki, więc <laughs> mogło być lepiej, chociaż wcale nie jest źle. Słuchajcie, ta bitwa jest bitwą może nie tyle dziwną, ale co strasznie zadziwił mnie jej wynik końcowy. Otóż jest to bitwa, którą ja czy też wy gracie na co dzień. Tak, to jest tak, że wchodzicie do WOTA, mówicie sobie, pogram sobie jedną, dwie bitwy, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Otóż ta bitwa właśnie jest taka. Specjalnego jest w niej więc co? No otóż specjalnego w tej bitwie jest wynik końcowy, bo sam przebieg jest naprawdę dość standardowy, bo jest to po prostu dobra, typowo medowa robota, która w tej bitwie została wykonana według mnie perfekcyjnie. Już troszkę uprzedzając fakty, bo jak wiecie nie opowiadam o tych screenach końcowych, więc wam powiem, że zrobiłem tutaj już, wam powiem, 3800 damage'a własnego i 7000 ponad po spocie. Także <laughs> spoko, jakby to zsumować, to jest ponad 10 000 damage'a zrobionego na moje konto. I dostałem odznakę mistrzowską asa pancernego w tej bitwie. Także naprawdę strasznie się cieszyłem, bo na obiekcie 140 nie miałem. Teraz jeszcze do wbicia na dyszkach asy pancerne zostało mi T62A oraz IS-7. No ale to wszystko spokojnie, ja tymi dwoma dziesiątkami akurat tak strasznie dużo nie mam, bo teraz akurat, jak dobrze wiecie, grinduję sobie Panterę drugą i w niedługim czasie zamierzam kupić sobie E75 jak również. Także dość standardowo. No, wyświeciliśmy sobie 13,90, on tam sobie spadł, jedną peskę w niego wsadziliśmy, wychylamy się lekko, nic się nie świeci, dalej nic, jest E4, oczywiście dalej się chowałem, on jest wyświecony tylko i wyłącznie przez nas, czyli cała teraz to wszystko, co oni go tam tłuką, idzie na nasze konto. Jeszcze cały czas go sobie trzymałem w zasięgu naszego widzenia. No elegancko nasza drużyna, czyli trzy centuriony tam z tyłu bardzo dobrą robotę robią i sobie go klepią. Te wzniesienia tutaj są całkiem bezpieczne, bo jadąc ruskim medem możemy sobie spokojnie tam troszkę na wieżę pograć i tak naprawdę ciężko jest nas stamtąd wyciągnąć. Znowu sobie świecimy tą E4, zobaczcie, ona jest naprawdę już sporo obicie, tutaj 2000 punktów zdrowia i po prostu zeszło tak o. E4 do garażu, no po naszym spocie cała ta E4 spadła, więc spoko, jest git.
No i jedziemy dalej. Tak jak mówię, no, typowo standardowa, typowa <laughs> i standardowa gra medem. Wyjechać, zaświecić, strzelić w międzyczasie, może coś się uda. Wyświeciliśmy T54 E1. Szybciutko auto udało się wsadzić pesku za 312 i już Centuriony z tyłu po prostu go tam masakrują, zadając punkty uszkodzeń dla nas, na nasze konto. Rozwalone także spokojnie, póki co nic się nie dzieje. Wiemy, gdzie są wyświecone te deki, więc spokojnie możemy delikatnie oczywiście, grając tylko i wyłącznie na wieżę, sobie coś wymyślić. Znaleźliśmy Jogę Pancera S100, znaleźliśmy WT Auf Pancera 4, znaleźliśmy T110 E3. No i teraz wszystko, co w niego wpada, jest na naszą korzyść. I ostatnie teraz jeszcze wykończenie. Także pierwszy frag 1145 punktów uszkodzeń. Nic specjalnego póki co. Także nie ma co się za bardzo zachwycać na czas teraźniejszy tą bitwą, bo się nic nie dzieje. Tak naprawdę. Jeszcze próba znalezienia strzału w tego Jogę Pancera. Udało się, 333 ładnie wsadzone. E3 też gdzieś tam wyświeciliśmy. Nie świecimy się. My sami, więc bardzo dobrze. Jeszcze tutaj próba traku. 1390 o dziwo sobie tam stał w tych krzakach. On mnie jakoś dziwnym trafem nie świecił. Czy coś się stało? Nie wiem, to strasznie, strasznie dziwna rzecz. Ale w każdym razie CGC też padł. Ładnie go Centurion zaorał. Jest trójeczka znowu sobie tam gdzieś ten JG Panzer 100, kolejna peska wsadzona. Także 280 to już tak słabe losowanie. No ale też nie o to chodzi. Robimy tak naprawdę damage po wyświeceniu. Byłem zdziwiony tą przebiegiem tej bitwy, bo nie spodziewałem się. Mówiłem to na początku, ale powtórzę to jeszcze raz. Nie spodziewałem się, że wyjdzie ona tak dobrze, no bo jest zwykła, tak? Jeżeli gramy na jakieś bitwy na masterki, to zazwyczaj są one epickie, gdzie robimy po 7, po 8 tysięcy uszkodzeń własnych, kierujemy, robimy 1 na 7, 1 na 6, 1 na 5, no cokolwiek, tak? Zdobywamy kołobanowy, pule, Radley Waltersy, no magię, bohaterów Rosieni, czy cokolwiek. Ale nie w tak podstawowej bitwie, no. To jest podstawowa bitwa, to jest granie medem 101, że tak powiem. Czyli podstawy podstaw. Esetka w przejeździe dostała, znaleźliśmy malutką lukę do przestrzału, udało się wsadzić Pestunię, więc pronto, najlepiej na świecie. 2389 punktów uszkodzeń własnych, jeden frag, 1652 punkty W8. No słabo to wygląda. Ja mówię, a no myślałem sobie, no słaba ta bitwa, no po prostu tak naprawdę nic nie zrobiłem.
Chłopaki przy okazji jeszcze zaczęli kapować, to już w ogóle tragedia. Te Centuriony w Plutonie są, tak ogólnie, nie wiem, czy o tym wspomniałem wcześniej, ale są oni w Plutonie. Oj, trąciłem. Jest ten JG Panzer S100, próba jakiegokolwiek znalezienia jakiegokolwiek strzału. I z 7 po lewej stronie, na razie się nim nie przejmujemy. A ten oddał strzał, więc teraz obracamy się na tego isełka. Auto aim włączone albo i nie. Ale spokojnie go sobie obijamy. Jeszcze jeden strzał z detrakiem, więc kolejne dobrości, czyli uszkodzenia po detraku również dla nas. Teraz ładnie 351 siadło. I jeszcze jeden strzał i będzie wykończony. Także bum. Do garażu. Batchat 155. Bum. Do garażu. I został IS 7, który już zrobił 3 fragi. Także mam 3879 punktów uszkodzeń i 3729 punktów WN8. To sobie myślę, no dobra, spoko, fajna bitwa. Akurat na początku tak średnio szło. No teraz zrobiliśmy to prawie te 3800, 3900 prawie uszkodzeń, 3700 WN-ki, spoko, no dla mnie bomba. Naprawdę nie spodziewałem się nic więcej, jak po prostu bitwy na zbicie tam gwiazdki chyba. I tyle. No, w międzyczasie Centuriony zjechały z tego kapa i z 7 dzielnie, on odważnie, on będzie kapował, ma tutaj przed sobą 5 medów, ale on dzielnie będzie walczył i stanowił opór. Ja, że próba sobie strzelnia, chciałem go może tak zdetrakować, może nic, no ale wjechał mi T62A, no i dostał tą bułkę ode mnie. Niestety za 340. I jeszcze dostał Centuriona za 390. No biedny ten chłopak w tym T62A. Dwa razy dostał od swoich, także to po prostu masakra, żeśmy mu z 700 punktów zdrowia zbili. No także tyle, moi drodzy. To było bardzo, bardzo szybka i bardzo niespodziewana masterka i chyba tak ten film nazwę, niespodziewana masterka. Mam nadzieję, że wam się podobało i naprawdę ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku, jeżeli chodzi o tę bitwę, że ona tak poszła. Jeżeli mieliście również takie masterki, które po prostu wam wypadły z kapelusza, to również się tym pochwalcie. W jakich warunkach napiszcie najlepiej. I to by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się. Do usłyszenia później. Pa, pa.